Na sam początek pokażę Wam nagranie mojej żony, bo to jest bardzo fajny przykład. Ona już tutaj robi coś więcej niż zakręty podstawowe. Robi zakręty przy fajnej prędkości, zachowaną ma bardzo dobrą postawę. To są zakręty karwowane, czyli coś pomiędzy zakrętem ciętym a zakrętem podstawowym. Czyli widać, że zostawia za sobą ślad grubości mniej więcej krawędzi, ale zdarza się, że ten ślad jest grubszy i przyhamowuje czasami pod koniec zakrętu. Co ja bym tutaj poprawił, to przy przechodzeniu z tylnej krawędzi na przednią bym zaczął od pedału gazu, a ten zakręt tutaj jest inicjowany przez górną część ciała. I w zasadzie tyle. Teraz mamy nagranie Krzysztofa i dwie rzeczy, które robisz dobrze, to tak, nie zginasz się w pół, to jest dobry punkt wyjścia, jeśli chodzi o postawę. Teraz bym trochę obniżył tą pozycję poprzez ugięcie kolan. Druga rzecz, którą dobrze robisz, to to, że inicjujesz zakręt z przedniej nogi. Druga sprawa to to, tego nie widzę na nagraniu, ale podejrzewam, że być może czasami jesteś trochę za bardzo na tylnej nodze. Bym musiał zobaczyć to z innej perspektywy, być może jakby kiedyś ktoś ciebie nagrał i byś mi wysłał, to bym miał coś więcej do powiedzenia. Tak ogólnie to prędkość jest fajna, jakbyś chciał sobie poćwiczyć, to możesz troszkę przy mniejszej prędkości takie podstawowe zakręty, o których już wiele razy mówiłem, wykonać sobie takie ćwiczenie z pedałem gazu, zachowanie dobrej postawy, to każdemu w sumie polecam tak naprawdę. Teraz mamy nagranie Pawła. Paweł tutaj sobie parę razy skacze, jeśli chodzi o te same skoki, no to wyglądają fajnie, bo dość wysoko podskakujesz. Postaraj się jedynie wyskakiwać może na początek z dwóch nóg równomiernie, bo tutaj widać, że przód deski jest dużo wyżej niż tył. Może sobie potem poćwicz ollie, to co mówiłem w filmie o podstawach freestylu. Jeśli chodzi o same zakręty, to widzę, że tutaj się czujesz dość pewnie, chociaż na tym filmiku akurat byłeś skupiony na robieniu skoków niż na samych zakrętach. Mógłbyś spróbować to na przykład to, żeby zrobić zakręt w kształcie literki C jak zwykle, ale tym razem skupić się bardziej na przedniej nodze, tak żeby to przednia noga sterowała, bo tutaj na tym nagraniu przynajmniej widać, że tą tylnią nogą dość mocno sterujesz, ale to może też wynikać z tego, że sobie przyhamowywałeś przed zrobieniem skoku. Daniel mi wysłał dwa nagrania, jedno przed lekcją z instruktorem, a drugie po. Oba nagrania wyglądają przyzwoicie, bym powiedział. Jeśli chodzi o to pierwsze, no to być może troszkę masz wysoką pozycję i te zakręty robisz otwarte, po prostu sobie jedziesz. Widać tutaj lekką separację dolnej części ciała od górnej. Tak naprawdę przerzucasz tutaj deskę pod swoim ciałem, a nie odwrotnie. Nie to, że to jest źle, to jest po prostu inny sposób jazdy, inny typ zakrętu. Natomiast jeśli chodzi o nagranie po instruktorze, to widać, że bardziej pilnujesz się, jeśli chodzi o postawę, dłużej robisz zakręt, większe zakręty w większym promieniu. Już nie ma tutaj tego przerzucania deski pod ciałem, takie minimalne używanie tylnej nogi. Zrób sobie oczywiście ćwiczenie z pedałem gazu, staraj się zamykać zakręty, szczególnie jak pójdziesz na bardziej stromy stok, to spróbuj sobie zrobić zakręty w kształcie literki C. I staraj się wtedy zamknąć każdy zakręt, tak żeby trawersować pod koniec wzdłuż zbocza. Kolejne nagranie, tutaj bardzo dobra prędkość, naprawdę taka prędkość jest wystarczająca, żeby mieć kupę fanu na snowboardzie. Widzę, że tutaj starasz się utrzymać dobrą postawę.
Ona jeszcze nie jest idealna, ja bym ją wycentrował, czyli stój bardziej po środku deski, bo tutaj w pewnych momentach widać, że stoisz bardzo na tylnej nodze. Widzę, że tutaj kontrolujesz to, co robisz, przez cały zjazd tak naprawdę jedziesz, robisz ten sam promień zakrętu i niezależnie czy tam w pewnym momencie jest trochę twardo, musiałeś trochę przyhamować, ale to nie wytrąciło cię jakby tutaj z flow, co jest spoko. Także generalnie tutaj bym popracował nad postawą, żeby ją wycentrować. Być może w zależności od warunków nawet spróbuj sobie zrobić kilka zakrętów podstawowych w kształcie literki C przy zachowaniu postawy prawidłowej i pamiętając, żeby sterować przednią nogą, stać nawet bardziej troszkę na przedniej nodze. Kinga wrzuciła swoje nagranie na grupę z informacją, że podejrzewa, że zarzuca tylnią nogą. Rzeczywiście tu troszkę jest zarzucanie tylnią nogą, ale masz bardzo dobrą wyjściową postawę. Wczoraj wrzuciłem filmik na temat zarzucania tylnią nogą, możesz go sobie sprawdzić, a oprócz tego możesz sobie spróbować zrobić takie ćwiczenie. Zamknięte zakręty w kształcie literki C i teraz zaczynasz zakręt w niskiej pozycji, mocno ugięte kolana, ale kiedy inicjujesz zakręt i go robisz, to staraj się wydłużyć swoją pozycję, to ciut wyprostować kolana, chociaż on nadal powinny być ugięte. I jak kończysz zakręt, schodzisz nisko. I jeszcze jedno nagranie z grupy facebookowej nadesłane przez Jacka. Widzę, że on tutaj ładnie jedzie na krawędzi i przy fajnej prędkości śmiga. Natomiast widzę, że pod koniec zakrętu szczególnie przyhamowuje troszkę. Jeśli sobie spojrzycie na ślad, który pozostawia za sobą, to widać, że czasami jest fajny, taki cieniutki jak krawędź, a pod koniec zakrętu robi się już gruby i widać taką smugę śniegu za nim, co świadczy właśnie o przyhamowywaniu. Co mógłbym Ci poradzić, to spróbuj jechać może troszkę wolniej i bardziej zamykać te zakręty i tak, żeby ślad, który pozostawiasz za sobą, był na całej długości taki sam. Staraj się kontrolować prędkość poprzez robienie zakrętów, a właśnie nie poprzez przyhamowywanie krawędzią.